Zrobiliśmy granita.
Jesteśmy na kampingu w Chorwacji. Jest w tej chwili 42 stopni. Jest bardzo gorąco, nie możemy się napić wodą. Zdecydowaliśmy zrobić sobie granita z arbuza. I moim pomocnikiem dzisiaj jest moja córeczka. Arbuz przekrałam na mniejsze kawałki, wyjmuję pestki i wtedy kroję w kostkę. Pokrojony arbuz wrzucam do dzbanku i blenduję. Dodaję do tego lodu i mamy pyszny granit z arbuza. Ale pychotka, polecam zrobić w upalne dni.